Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry The House of Da Vinci. Z tej strony Nina i kontynuujemy. A, co to nam zostało? Bo dysk się skończył ostatnio, teraz nie, bo już nie ma takich problemów. Aha. Dobra. Jeszcze raz? Nie. A w drugą stronę? Nie. Czyli ja nie rozumiem. Ja sobie mogę to ustawić, a on jakby... A czekaj, bo ja mogę to połączyć z czymś. Ale chyba nie z tym. O, jednak z tym. Skompletowano. Mechanizm z tarczą. Okej. Przepraszam, nie to. No w sumie dobra. Ale też nie to. Też nie to, tym nie tym bardziej. <laughs> Stój. Dobra. I co teraz tu? Czemu nie tu? Mechanizm z tarczą. Gdzie jest takie coś? No to na pewno nie, nie? Tu? Aha. Chyba tak. Mhm. I? Przepraszam, ale co mam dalej zrobić? Metalowa tarcza musi mieć jakiś związek ze znajdującym się pod nią mechanizmem. No, ma duży związek. Poczekaj, tu są literki. Ale on chyba nie mogę klikać, tylko tym mogę obracać. Ale one mrygają. No poczekaj, ja coś wymyślę, tylko... A zaraz zobaczymy, czy one działają jak... Jeżeli to obracam, to czy to jakoś reaguje, jeżeli to teraz obrócę? Nie. Czyli moim zdaniem nie ma związku. Dziękuję, do widzenia. No bo to się... Tu się świeci W, nie? Y, W. To, czy to jest błąd po prostu? Nie, to jest mryganie tekstury. Ale teraz tu. Dobra. Powiedz, bo nie wiem. Ja wiem, że to można obracać. A jeszcze z czymś mogę ruszyć? Nie bardzo. A poczekaj, jeszcze wróćmy się tutaj do tego tam, to.
No bo to się w sumie nic tu nie dzieje ciekawego. On mi nie zaznacza nic. Czekaj, za którymś razem może chwyci, że będą ustawione. Też nie. Nie. To jest zepsute, pani Da Vinci. Nie, bo myślałam, że tu są te znaki, a to są tylko znaki zodiaku. Obracanie dysku znajdującego się pośrodku astrolabium. Które to jest astrolabium? Dźwignię? To raczej tam, o tamtym mowa, nie? I tu jest dźwignia. Ja mam ten i to tyle. Się obraca. Rozjaśnijmy ekran. No i zepsułam. Już myślałam, że zepsułam. Teraz się ustawiło. Jakoś dziwnie, bo ustawiłam wszystkie jednakowo, tak, na wprost. I pociągnęłam za dźwignię i teraz mi się ustawiło inaczej. Ustawiło się tak. Na pierwszym księżyc taki kawałeczek księżyca, na drugim pełny czerwony, na trzecim pole większy kawałek księżyca i na czwartym czerwony, ale w drugą stronę. No dobra, zobaczymy. Eksperymentuję. Więc to troszkę potrwa. O, coś ten deseń, o. Łe, no dlaczego? Nie mam pojęcia. Nie wiem, o czym do mnie mówicie po prostu. No zaskocz mnie jeszcze raz. No, początkowe pozycje. No dobra, początkowe pozycje to które będą początkowe pozycje? Początkowe pozycje. No ja uważam, że tak. Tak, że to jest... A nie, moment. Chyba musi być po kolei. Jedynka, dwójka. To się da? Znaczy, moment, czy ta jest tylko jedynka? Aha, teraz. Teraz pójdzie. Tak. Okej. Co to jest? Kluczyk. Ja cię nienawidzę. Co mam z tym kluczykiem zrobić? Gdzie go wetknąć? Tu cię wetknę, o tu pasujesz idealnie. No ale moment, poczekaj. Czy jedynka wyszła mi na pełnię, dwójka na czerwoną pełnię, trójka wyszła na połówkę białego i czwórka na... Ale to mam to ustawić, tak? Czy to się już nie liczy? Czy ta zagadka została już wykonana? Gdzie była jakaś dziurka?
Nie tak. Tu dołem, dołem. Nie da się dołem? Nie mam pojęcia. Dobra, spróbujemy ustawić... Ustawimy tak, jak tam wyszło po tym ustawieniu początkowym 1, 2, 3. Więc jedynka to pełnia. No. Czemu się pełnia nie chce wypełnić? Oj, było. Dwójka to była... Dwójka to była czerwona pełnia. Znaczy czerwona pełnia to druga strona księżyca to jest chyba. Nie mam pojęcia, co to jest. Trójka to będzie połowa była... To była połowa księżyca, ale nie czerwonego, tylko białego, ale nie ta połowa, tylko następna. Taka, ale połowa. Taka, powiedzmy. A czwórka to był ten księżyc. Nie taki, poczekaj, za daleko. Taki gdzieś. Ale to chyba... No chyba nie o to chodzi, prawda? I tutaj coś trzeba będzie zrobić, ale nie mam na to pomysłu. Tu, o to! Tu na dole dziurka jest, tu! Ja przynajmniej tak mi się wydaje. Nie? O tutaj... O skrzynia, nie czekaj, skrzynia to jest tylko to. Komentarz. O! Tu jest ta... Okej, dawaj. Jak ciężko to trafić. Narzędzie o dziwnym kształcie. Co ty nie powiesz? Nienawidzę cię. Bardzo dziwny kształt. Gdzie to wetknąć? Tu czy tam? Tu ci to wetknąć, czy to wetknąć raczej tam? W sensie tu. Aha! Jaka tarcza się aktywuje? Co? Moment. Po odpowiednim ustawieniu kul tarcza pośrodku urządzenia aktywuje się, a ja będę mógł użyć uchwytów znajdujących się na jej obrzeżach. Co? No, jakich uchwytów? Mam jeden uchwyt, mogę ci go tutaj zaraz zaaplikować. Weź mnie zastrzel, czy ja to zrobiłam, tylko to nie działczy.
Że tu ma być do połowy. Nie? O! Co się nagle... Halo? Co się nagle stało? Co się teraz dzieje? Halo? Dobra, co się dzieje? Co mam zrobić? Aha! Mogę tym obracać i... O, tam coś się pojawiło. O, tutaj coś się zaświeciło. Może tym? Może tym? Czy ja to mam na jakieś czasowo? W sensie na czas muszę coś tu oznaczać? Bladego pojęcia nie mam. O, tutaj się pojawiło takie coś. Było. Było! Tu o. Jakieś dziwne odgłosy wydaje ta maszyna. Zaczynam się jej bać. Dobra, moment, poczekaj. Dobra, wiem, poczekaj. No, daj mi to chwycić. To chyba trzeba tak zrobić, żeby on się wszystkie podświetliły się te ło. Tylko kiedy? Wtedy, kiedy on przechodzi przez to, czy jak? Okej, okej, coś się zmienia. Zmienia się kolor, ale poczekaj, bo zmienił się kolor. Zmienił się kolor. Na chwilę. Czy ja robię to na tym? Teraz. O, to. Ale... No i uciekło. O. Ojej. No i błysło, szurło, ojej. Skąd? Ale jak tu? Przepraszam bardzo. Co tu się wydarzyło? Co teraz? Odkręcę ci to. Klucz z nasadką w kształcie gwiazdy. A chyba gdzieś tu widziałam takie coś. Tu? Okej.
Co to była za wariacja? No i? To żeś pomógł. No jak to tak? Mogę jeszcze raz, bo chyba coś nie wyszło. Ale mogę to ustawić, tak? Chyba jak początkowy. Początkowy gdzie będzie? To jest, to będzie tak. To jest trójka, to jest... Ale czemu tak? To jest dwójka, okej. Czwórka. Jedynka. Może to odwrotnie ustawić na dole tym razem. Gdzie jest ta jedynka? Tu. A może odwrotnie. Teraz zrobimy odwrotnie. Tu zrobimy jedynkę. Nie mam pojęcia, improwizuję. Jak? No, nie jest zablokowany właśnie, wiesz, po środku urządzenie jest zablokowane. Co ty ściemniasz? Facet, weź się opanuj. O, tu się pozmieniało. O, no dobrze. No. Sobie wymyślił astrolabium jakieś, cudawianki, pierdy, dygdy. A! Teraz jak zrobię... Aha, to chamstwo trochę z waszej strony. Okej. I co my tu mamy? A, to robiliśmy. Ustawiło się. Jakoś tam. Przekręcanie. I teraz ustawić w tę stronę. Tu wszystkie. No dobra. No to tak ustawimy. I puścić, tak? I co się poustawia? No to zaraz zobaczymy, co się poustawia, jak teraz puszczę. Oj, ale coś, miało się coś ustawić, przepraszam. O, poczekaj, wyłącz. No dobra, to jest co? Co to jest? Srebrny medalion z czterema wierzchołkami. Mogę zobaczyć z bliska. Gdzieś takie coś widziałam. Ciekawe gdzie. Czyli to, ale to mam ustawić tak, jak to jest narysowane? Czy jedynka taka, dwójka taka. To muszę zdjęcie zrobić, bo ja tego nie zapamiętam. Jestem po tabletce, jestem przymulona. Bardziej niż zwykle, <laughs> więc wychodzimy. Idziemy tu. Nie wiem, się wydaje, że to tutaj jest, nie? A nie, nie, nie tu. O kurde, to gdzie ja to widziałam?
Gdzie ja widziałam takie coś? Czy to wygląda jak... Ta szafa była taka wredna, ona takie miała znaczki. Ale tu nie ma za bardzo gdzie to wstawić. To się nie chce otworzyć, to się... No co? Dokąd? A, no racja, nowy zestaw faz. No pewnie miałam to zrobić. Dostałam coś nowego, chciałam to wykorzystać, bo to jest nudne. No dobra. Kolejna faza, więc tak. Jedynka to była taki biały półksiężyc, taki biały ćwierć księżyc. O taki o gdzieś malutki taki. Dwójka to była biały też, ale taki łamany księżyc. No właśnie, o taki. No taki. Nie? Tak. Trójka to będzie, jak ją znajdę, też półksiężyc, ale też biały. Ale taki większy. Taki o gdzieś. To się ustawiło? Ustawiło się, dobra. A czwórka to będzie półksiężogalik czerwony. Czerwony rogalik. Ale nie tu. A taki sam, tylko czerwony poproszę. O! Nie żartuj, znowu zabawa z tym. Nienawidzę tej gry. Zabawa, emocje na grzybach po prostu. Gonię jakieś runy, jakieś coś, próbuję utrzymać. To mi znika. Ja myślę, jakieś to coś do policzenia, do czegokolwiek by było, do pomyślenia faktycznie, a nie utrzymaj wskaźnik. No w końcu. Co tym razem? No. Ruszyło się. I co się ustawi? I co tym razem? No ustawiło się, zmieniło się. Co teraz? Myślałam, że coś się otworzy. To było ostatnie, mam nadzieję. No dobra, w takim razie już nie wiem, gdzie mam iść kompletnie teraz i to nara. Mhm. Może tego drugiego?
Nie? O, tutaj znowu farfocle, nie wierzę. Znowu. Ja pierniczę, naprawdę. Ej, to jest taki jeden błąd, że to jest wtórne, powtarzające się ciągle i to jest ten... Nie wiem, że męczące właściwie. No tak. Tak. Przekręcenie. Czemu znowu się to ustawia? Ale ja już tak zrobiłam przecież chyba to, nie? Wykorzystałam już tę zagadkę. To trochę nie rozumiem. Pokaż, ustawiłam? A nie. A nie ustawiłam, jeszcze inna jest kombinacja teraz. To jest czerwony. Już zgubiłam teraz. Nie, no dobrze, tak samo ustawione jest. No dobra, to sobie troszkę pooglądamy jeszcze ten warsztat. Co tu jeszcze mogę zrobić? Tutaj coś ci wypadło w końcu. Oj, ale poczekaj. Nie, nie, nie. Ja nie tu. Tam. Tu. Bardziej tu. O tu. Tak. Tam chcę... Tam. <laughs> Nienawidzę tej gry. Tam. Tutaj. Poczekaj, nie chcę klikać. Tu chcę zobaczyć, czy tutaj coś ci nie... Co to jest? A. I co? Coś wypadło. Co to jest znowu? Bloczek. Drewniane koło z okuciem. Czy mam to doczepić już do tych bloczków, czy... Co to w ogóle jest sznurek jakiś tutaj? Aha, tam muszę iść. Czyli muszę znowu chyba to przestawić, tak? To, a nie, nie to, nie to, w sensie... Zmięła w ustach końcówkę wyzwiska. Tu, proszę, tu, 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 tu. Dobra, ustaw to. Po raz kolejny. No. No nie tak. Oj, nie tak. Tak też nie. No ale kręć jak trzeba, nie. Chyba, że znowu źle robię. Wtedy się już pochlastam po prostu. Nie. Ta gra to był błąd na moim kanale. Jeden z wielu. Nieprawda, bo zajebiście jest. Fajnie, fajnie się gra.
Co? Tutaj mogę coś... Nie, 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 nie! Czemu nie ma escape? Cofnij ostatni ruch, cofnij kliknięcie, kutwa. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę jej. Będziesz latał po schodach w tej wewce, może ci się przypomni. Coś nie ma w głowie, to ma w nogach. Tu. Tu. A, tu widziałam, że gdzieś takie coś widziałam. Mówiłam? Nie, nie mówiłam wcale, kłamałam. I tu. Mam nadzieję, że to jest skompletowane teraz. I że zacznie działać. Oj. Okej, zejdziemy na dół. Czyli chyba skończymy ten level. Droga na dół stoi przede mną otworem. Może wreszcie dowiem się, co tu się wydarzyło. No to okej, to schodzimy na dół. Zobaczymy. Może to już zakończenie gry? Zobaczymy, zobaczymy. No, ale... Tu. Tup, tup. No, schodź. Odważniaku. No brawo. No, jesteś hardcorem. Oj, chyba nie jesteś. O, oj. I to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.